Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i od razu przepraszam za dzisiejszy odcinek, ponieważ kiedy go nagrywałem, czyli to było wczoraj, dzisiaj jest 16 sierpień, to wczoraj mi po prostu w pierwszej części się komputer zwiesił, ponieważ Minecraft przestał odpowiadać, było brak odpowiedzi i jest to równoznaczne z tym, że pierwsza część filmu nie została w ogóle nagrana. Jest tylko druga część filmu, ale druga część filmu trwa też 12 minut, więc ja teraz powiem, z kim gram. Gram z Łukaszem i gram z Rafałem na Blitz SG Blitz Survival Games. Jest to po prostu nowe, ulepszone, zwykłe Survival Games, tak. Więc zapraszam do drugiej części filmu. Też wyszło dobrze, bo to jest druga część już do końca, mam nadzieję. Tak, do końca już jest filmu. I trwa to 12 minut, więc też krótko nie jest. I sorki za problemy, ale no niestety czasami Minecraft odmawia współpracy, więc zapraszam do oglądania.
Halo? Jesteś halo?
Dobra, już jestem, nie, ale mów ciszej. Arena 26, proszę.
Szybko, biegniemy!
Na dole jest Arena 26.
Na sprincie, move plus, move plus.
Mi się Minecraft skraszował.
Która arena?
26.
Aha.
O, jesteście, dobra.
Dobra, ale jestem obok Rafała.
SGWT.
Taki kumpel.
O jejku, jesteś obok Rafała.
Jakie to słodkie, chodź się przytulić.
Slash SGWOT napiszcie. Slash SG spacja WOT. Przez V oczywiście, nie?
Kiedy ja to mam kurwa tak ciemno w pokoju, że klawiatury nie widzę.
No jejku.
Slash SG wodka. Zagłosowałem, ale fajnie.
<laughs> I mów troszkę ci.
<laughs> Wyrzuciłem tego emeralda.
Wow. Wybrałeś klasę Sordiel. Przedmioty dostaniesz po 60 sekund od startu.
Chodź.
<laughs>
Czekaj chwilę. Otworzę tę skrzynkę.
SGWT 26 i tak nic nie będzie.
No
Pojawię się. O, dobra.
o.
Wotujcie, bo nigdy nie zaczniemy. 13 sekund, 12 sekund, 11 sekund, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tak. 8. 20.
Mam miecz, mam miecz, jest plus.
Dobra, ja mam dwie sztabki z żelaza i goldenowe spodnie. Chodź za mną, Oskar.
A ja mam dwa patyki.
Chodź za mną, Oskar, będziemy tutaj koksić.
Ja biegnę za jakimś fochem.
Trochę jest zaraz obok.
Dobra.
No dobra, ja biegnę tam.
Biegniemy, bo zaraz mnie zabiją.
Czekaj, ja Andrzeja zabiję.
Fuck, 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 fuck. Cześć, Rafał. Fuck, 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 fuck.
Siemanko i siemaneczko.
Manko z tej strony, Rafał, Kiłkę, więcej, 17. Tu coś musi być.
Dobra, zabiję Andrzeja.
Tak, u góry jest Oskar przy okazji. Nie, to nie jest.
Już biegnę do was.
Co ty gadasz?
Jestem za wami.
Natomiast dwójka osób jakiś.
Au. No nie właź mi tym ryjem.
Ri.
Sprawdzę tą jaskinię, tu nic nie ma, nie widzę.
Hop. Na sprincie.
Nie wiem, po co wy wodą wchodzicie.
Ło shit, ale tam ludu. Trzeba stąd spierdzielać.
O matko, no. Ja nie chcę być zawity, zabity, zawity, urewa.
Nie, a ja tu wpływam do góry wodospadem. Aj, no fuck. Dobra, ja spływam.
Dobra, spierdzielamy.
Czemu spływasz?
Cicho, sojusz, mamy sojusz, na arenie sojusz. Na dole jest sojusz.
Ale sojusze są już dozwolone z tego, co wiem.
My też mamy sojusz, tylko że sojusz. Ale my mamy dozwolone sojusze, bo mamy nagrywanie, a ty jesteś youtuberem.
No tu jest dwóch, pomóżcie mi trochę.
Dlatego? No chyba nie.
No.
Zamknąć papę.
Subskrybować YouTube
<laughs>
Rafał został zabity, nie wierzę, nie.
Naprawdę.
No trzech się na mnie rzuciło, co się dziwicie. Trzeba było
Ilu?
Ale zabijesz jednego.
mi pomóc. Tak.
Przynajmniej 8. Co ty robisz?
Ło. Nic, płynę.
Ale z goną zabić dalej mam 1 na 1 jego.
O, mam <laughs> cider bootsy, nawet nie założę. Zażyłem but.
No wiesz, że prawym przyciskiem jeszcze zakładasz, nie?
No wiem.
Wystarczy, że tylko naciśniesz.
Mam taki bajer. To jest haksior.
Ha, mam łuk, nie mam strzał. <laughs> Ten zbieg okoliczności.
Kom. Pa jak biegną do nas. Pa, pa tam na dół.
<laughs> Widzę, widzę.
Jak cisną.
O, szybciej płynę. I płynie się dalej, i płynie się dalej, i płynie, i płynie. Muszę mieć ironowy miecz. Masz dwa żelaza? Masz dwa żelaza?
Tak.
To mi daj dwa żelaza, to będę miał miecz.
No
Miecz. I obronię cię, ponieważ gram na SG i jestem opanowany. Ogólnie zero stresu, zero wszystkiego, nie?
Ten Kenar 02 mi się kojarzy z tym z Hero 0F. Pamiętasz z Skyblocka, nie?
Jaki?
No ten Hero 0 F czy jak...
Aha, no, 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 no.
No nie ma! Kurde. Nie patrzcie się w górę, jak się płynie lot.
Ostatni atakujący Sfierko. Sferko, what? No i zgaduję, że tu nie ma żadnej skrzynki. Nie ma.
Pewnie szybciej byśmy tam doszli na piechtaka.
Czy to ty dostałeś obrażenia?
Nie.
O, to ktoś tu jest.
Masz coś dla mnie?
What? Ale łączone te. Nie mam nic dla ciebie, no chyba, że chcesz siekierki, ale widzę, wiem, że masz mieczyk.
A chcesz te dwa żelaza?
No chcę, ale później jak będzie gdzieś crafting, to mi dasz.
A teraz ze Skyblocka slash crafting. Haha.
No tak.
Tak.
Polecimy serwer na SG? Fuck, czy nie?
Wpadłem właśnie na zajebisty pomysł na LG. Zróbmy mecz.
Tak, na Skyblocku.
Nie, zróbmy mecz drużynowy 10 na 10.
What?
Team SG, dobre. Po co my tutaj skaczemy po tym drzewie, Oskar?
Bo może tutaj będą jakieś skrzynki, ale widzę, że nie.
Szkoda, że nie mamy nożyczek. By się przydały bardzo.
Po co ci nożyczki?
No, żeby ciąć te liście szybciej.
Aha.
I gdzie jesteś?
Zlazłem.
Kurde, czego ja cię gubię bez przerwy? Jak dziecko w hipermarkecie.
Jestem na górze. Okej.
Gdzie na górze?
Oj, dostałem obrażenia.
Okay. Na spawnie na tej górze takiej górzystej.
Masz aż 22 serduszka. W ogóle koksiarsko wymyślili z tymi nowymi serduszkami, jeśli chodzi ogólnie o 1.6. No.
Blitzstar pojawi się w losowej skrzynce za jedną minutę. Co to jest ten Blitzstar? Ja w ogóle dalej nie jarzę.
To jest coś takiego, że możesz sobie wybrać jakiegoś buffa.
Do supermocy.
Na przykład losowe zabicie gracza chyba, czy coś takiego, ale tego nie klikaj, bo jeszcze mnie zabijesz.
To nie jakieś właśnie nuk i tak dalej. To są te supermoce takie, że odblokowujesz i Beatstar ci daje.
Zresztą tam masz licznik, kiedy się pojawi Blitzstar.
Wiem, bo było już napisane. To ja już wiem, bo ja już grałem na Blitz SG.
Dostałem 2 razy obrażenia z upadku, pro.
Wow, może też...
Czego biegasz z drewnianą siekierą?
No bo raz kliknę i mam miecz. No to będę biegał z tym.
Kiedyś się pomyliłem, w którą stronę przesuwać pasek i biłem kogoś z marchewki.
Ja też tak nieraz miałem.
Dlatego teraz noszę miecz od razu przy sobie. No kurczę, ty masz kurczę, nie wiem, move plusa albo nodusa.
Ja?
No, bo tak szybko biegasz, że...
Nie, on po prostu wybrał klasę, która pozwala mu szybciej biegać pewnie.
Ja mam Soldier.
Ja też Soldiera. Soldiera.
A Soldier to mieszka, biega wolniej. <laughs> Mieszka wolniej.
Tak,
What
No wiem.
mieszka wolniej.
the fuck.
Blitz pojawił się na mapie.
Blitzstar pojawi się na mapie. Fuck you.
Chyba zrobiliśmy błąd, że tu wpływaliśmy, ale mniejsza o to.
Zżygać się można, jak tak gada się, jak ja przed chwilą.
Zżygać się można też, kiedy się ciebie słucha, ale dobra.
No.
<laughs>
No, czego ja bez przerwy HP zajmuję sobie sam. Ja nie mam żarcia, masz żarcie.
Łap. Ha, ja już nie mam też. Dobra, już koniec żarcia.
Jesteś pewien, że chcesz tam skakać?
<laughs> Tak.
Na 20 kratek się zabić można, wiesz? Także lepiej nie.
Nie. <laughs> Ale ja to zrobię.
Łazimy tutaj jak kury po trawniku babci. Weź trochę, <laughs> trzeba się ruszyć stąd.
No wiem, już jest 53, więc zaraz będę musiał odcinek kończyć bez zakończenia, heheszki.
Aż cię zabiję.
Trudno.
Co?
Jakie ci... Albo ja ciebie.
Boże, to twoja chainowa zbroja. Wiesz, co mi się z tym czym kojarzy od razu?
Z cheatem. Skyblocka.
Za dużo na serwerze <laughs> przesiedziałem, na Skyblocku. Jakby ktoś był taki ciekawy, to jest to serwer mtsk.csrv.cc. Tak wyraźnie.
Reklama produktu, uwaga.
Tak.
Lokowanie produktu.
Lokowanie.
Resi, dziękuj.
No, dziękuję Resi. VIPa mi przedłuż na miesiąc.
<gasps> Dobra, przeżyjemy to.
Morne to było.
Ły!
Co?
Przeżyjemy to. Cicho. O, dobra, nie przeżyjemy tego.
Ły. Gunwo, ale straciłem serduszek.
Tak w ogóle to od kiedy serwer jest produktem.
Ej, gdzie ty jesteś?
Skrzynkę widzę.
Gdzie ty jesteś?
Schodź, schodź po prostu.
No ale tu jest za wysoko.
Mam złoty miecz.
Aha, tutaj znalazłeś taki haksiu.
Trudno.
Chcesz napierśnik?
No bardzo chętnie to mi się.
Lufer jak pisknął jak dziewczynka ładnie.
Porsche. I Porsche. O, mam dwa żelaza. Nawet nie zauważyłem.
Jak ktoś chce więcej SG ze mną, to bardzo proszę pisać.
Crafting. I need more crafting.
Hehe.
I see a chest. The chest.
A jest gówno, ja mam pół HP i...
Nie wiem, po co mi ladder, ale dobra. Czy tam widziałem jakiegoś typka?
Ladder, seriously.
Ladder, seriously.
Jest jakieś żarcie, bo ja już zdychać zaczynam. Mam pół HP i 3 głodki mi brakuje.
Trzeba szukać
Lol, dwie skrzynie. Trzeba zapamiętać.
wszystkie skrzynie, ponieważ może być Blitzstar w każdym. Tam jest jakiś typek, tak, dwóch typków jest tam, widzisz to?
No, widzę. Oni tu idą, ja nie mam szans, mam pół HP.
Dobra, to może tak skończymy odcinek. Dawaj, jedziemy?
No.
Nie, nie jedziemy. Nie, nie. <laughs> Ja uciekam.
Gunwo, przegrałem.
No nie, nie, nie gadaj.
No, bo jednak mi kazałeś się na nich rzucić. To bez sensu. Coś z skinem Gplaya. Ban, unsub, permban. IP ban. Kick.
I zaraz mnie następny zabije. Tak, ja to wiem. Ja to wiem, że mnie zabiją. Jednego zabiłem. O, i zabił mnie, jaka szkoda.
Gdzie jesteś? Chodź się tak ładnie pożegnamy.
Czemu mnie zrespiło jakoś tak w jaskini?
Rafał, ty fapiesz w pokoju relaksu, czy gdzie jesteś?
Czemu mnie zrespiło w jaskini i widzę diaksy?
Gdzieś w ogóle.
What? Co tu się dzieje?
Muszę to zobaczyć na odcinku.
Ja widzę diaksy. Okej. Dobra, to ja się
Co? Nie, patrz na czat, już się przestraszyłem, kto to może być.
Co? Borysak.
Nie, patrz na czat. Kto napisał ostatni teraz?
No co? Oski 534.
Nie.
Ja nie widzę nic. Kto napisał ostatni? No co?
A dobra, nieważne.
Ale co? Nie rozumiem.
Minecraft Adzio.
No.
Arcjo!
Adzio. A mi się od razu myślałem, że to Arcio.
Ale gdzie to było Minecraft Arcjo? Ardzio?
Coś napisał na czacie, ale być może jeszcze byłeś na SG, to nie widziałeś.
No. Dobra, to ja się teraz z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dwa razy przegrałem.
Gdzie jesteś?
Na spawnie. <laughs>
Muszę cię znaleźć.
Jestem tam na górze, nie?
O tu jest.
No, Oski 4.
Gdy do...
Lol, ja też tu chcę.
Co, czemu ja tu? <laughs> Jestem w powietrzu, tylko ja umiem latałać.
O, o, jest, dobra. Tak chamsko
Dobra, to ja po środku, bo nagrywam, nie? A Rafał się ustawi po prawej mniej.
No.
Jak tam wejdę.
No to próbuj, let's try. Pa, prawie doszedł.
Dobra. <laughs> Kichcie, dobra.
<laughs> Prawie doszedł. Dobra, odwróć się tu, odwróć się tu.
No patrzymy.
Odwróć się tu.
Tam do widzów tam widzowie są Oskara.
Ale tu, o. Dobra.
No.
Tak, widzowie w niebie, nie?
No.
Bo ty się patrzysz tam, o, tam się patrzysz.
O tam, dobra. Kończymy SG.
Dobra, to wszyscy się w górę patrzymy, wszyscy się w górę patrzymy.
Kończymy.
<laughs> Ta, z dupy strony, nie? Dobra, to mam nadzieję, że odcinek się podobał. Niestety dwa razy dedłem i niestety, tak, niestety, ale była zabawa. Za pierwszym razem doszedłem prawie do końca, no chyba że Rafał by mnie jeszcze zabił, ale szczerze w to wątpię.
Lubisz pasztet
Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że Łukasz i Rafał też to obejrzycie, bo ja siebie nawet też lubię oglądać.
pomidorowy?
Nie ma. Ja się teraz z wami żegnam, więc komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube, jestem oski544.
Mój też.
A teraz się z wami żegnam, więc do zobaczenia w następnym filmie, jak i Łukasz na moim kanale.
Luker Master. Komu fapiesz, Rafał?
Tak, i sorki za to, że Minecraft mi się skraszował, ale to miejcie winę, miejcie
To coś jesteś.
pretensje do mojego komputera. Dobra, na razie, cześć i czołem, cześć, pa, pa, hej!
Chodź.
Cześć.